Cześć, z tej strony Karolina Synowiec, jestem prawnikiem w Kancelarii KONDRAT i Partnerzy. Wracam do Was dzisiaj z kolejnym krótkim odcinkiem vloga poświęconego własności intelektualnej w Metaverse. Nawiązując po części do tematyki z poprzedniego odcinka, chciałabym poruszyć dzisiaj temat publikacji projektu wytycznych dotyczących zgłaszania znaków towarowych dla dóbr wirtualnych oraz N F T, czyli niewymiennych tokenów, które w ostatnim czasie udostępnił Unijny Urząd do Spraw Własności Intelektualnej. I niewątpliwie ym, pojawienie się tej przestrzeni Metaverse to na pewno duży krok naprzód dla technologii, dlatego też w tej kwestii znaki towarowe, ze względu na, na ochronę, jaką zapewniają, należą do tych praw własności intelektualnej, które wzbudzają duże zainteresowanie i stwarzają też przedsiębiorstwom nowe możliwości osiągania zysków handlowych. Z tego też względu um, Unijny Urząd, który odpowiada za rejestrację znaków towarowych na terenie Unii Europejskiej, w odpowiedzi na ten nagły wzrost zgłoszeń znaków towarowych, zawierających właśnie określenia dotyczące dóbr wirtualnych i, i N F T, wydał wytyczne dotyczące swojego podejścia co do klasyfikacji tych dóbr wirtualnych. I ta właśnie kwestia uwzględniona została w projekcie wytycznych na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co ważne, EUIPO definiuje N F T jako unikalne certyfikaty cyfrowe zarejestrowane w technologii blockchain, które uwierzytelniają przedmioty cyfrowe, ale są odrębne od tych przedmiotów cyfrowych. I w przypadku tutaj składania wniosku w celu zgłoszenia znaku, dla urzędu tak naprawdę samo określenie N F T jest, krótko mówiąc, nie do przyjęcia. Czyli dla EUIPO zarówno terminy takie jak dobra wirtualne, jak i niezbywalne tokeny, co do zasady są po prostu niewystarczające. Zamiast tego przy, przy zgłoszeniu znaku dla danych towarów należy określić treść, do, którą, do której odnoszą się te dobra wirtualne, czyli na przykład dobra wirtualne, a konkretniej wirtualna odzież. W przypadku z kolei tokenów należy określić rodzaj przedmiotu cyfrowego uwierzytelnianego przez N F T. Urząd wskazał też, że dobra wirtualne i N F T należą do klasy dziewiątej klasyfikacji nicejskiej. Dzieje się tak, ponieważ te towary traktowane są jako treści cyfrowe. Klasa dziewiąta obejmuje z kolei głównie aparaturę i urządzenia wykorzystywane do celów naukowych i badawczych, sprzęt audiowizualny, sprzęt informatyczny. I urząd zapowiedział też, że właśnie w kolejnej, dwunastej edycji klasyfikacji nicejskiej, która ukaże się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, do klasy dziewiątej zostanie dodany termin pliki cyfrowe do pobrania uwierzytelnione przez niezbywalne tokeny. No i na pewno rosnąca liczba tego typu zastosowań pokazuje też, że tokeny są w pewnym sensie cennym narzędziem do rozpoznawania marki i uzyskiwania ochrony własności intelektualnej. W przyszłości na pewno będzie to kluczowe dla marek, aby, aby chronić swoje znaki towarowe w Metaverse, ale też po prostu ogólnie online.
Podejście urzędu zostało przedstawione w projekcie wytycznych na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, co do których też strony zainteresowane mogą wnieść swoje uwagi do trzeciego października bieżącego roku. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania albo, albo wątpliwości dotyczące tego tematu, albo chcielibyście po prostu uzyskać informacje na temat samej procedury zgłaszania znaków towarowych na terenie Unii Europejskiej, piszcie do nas, na pewno chętnie pomożemy. Pozdrawiam.